Wzywam Cię, przyjdź, umocnij mnie, oddal mroku cień, jasny rozpal dzień. Twój jest czas i świat, pełnio boskich praw.
Boskich Ty
Tyś natchnieniem i przebudzeniem, Duchu Święty przyjdź
przerzucenie Słów Świętych. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
i odnowisz oblicze ziemi.
Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź u tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać z namaszczenia Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie poddany bez końca, niech mój jest on o tej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przemyśl to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
Saeculorum. Amen.
Usiądźcie na nasze kolejne rozważanie. Wczoraj kończyłem myślą, to są okolicznościowe kazania wypływające z uroczystości krwi najdroższej i, moi drodzy, kwestii pokuty, no bo zostaliśmy umocnieni przez Ducha Świętego na pokutę. Pierwsze zdanie brzmiało: niech Bóg, Duch Święty, umocni cię na czas pokuty. Na drugim miejscu Pan Bóg woła o nawrócenie. Proszę was, aby każdy, kto we mnie wierzy, odrzucił dla mnie swoją największą słabość, która przeszkadza mi zjednoczyć się ze mną. Dzieci, choć w potencji, choć w woli, choć w rozumie, bo w innym orędziu Pan Bóg powie: po to masz słabość, abym ja cię uczył pokory, bo byłbyś pyszny. Po to ustanowiłem Najświętszy Sakrament, abyś przylatywał i korzystał z łaski przebaczenia. Więc rozpoczynamy walkę, że nie chcemy tych naszych słabości. Grzesznicy niech porzucą swój grzech, a wierni niech mi oddadzą tę słabość natury, którą najczęściej wymieniają w swoich spowiedziach.
Z moją pomocą nawróćcie się z każdego grzechu. No dzieci, jeśli by wczoraj zamknęli, zabezpieczyli bramy, tak jak się normalny chłop zamyka bramę, no ja bym nie poklął. Byłem dziś do spowiedzi, ale dzieci, bo to jest poza moim systemem, kiedy gonisz, ja mówię, to rozmawiam tutaj z Panem Bogiem. To cały dzień haruję, ani nie siądę, nie myślę nic o sobie. No i diabeł to tak poustawia zdarzania, że wtedy, kiedy deszcz, wtedy wszystko. A tym bardziej, że wchodzą na nowy teren, się muszą pytać, jakie tu są zjawiska na pustyni. A tu nikt nie pyta. Jakie są zjawiska na eremie? Co ksiądz sobie od nas tu życzy? Życzę sobie, jak ściągniesz kwiatek przy robiecie, to go połóż na swoim domu. Nikt nie położy. Nikt bramy nie zabezpieczy. Mówicie? Nikt. Dasz polecenie, połowę kwiatków usycha. Te, co mają mieć mało wody, mają pełne. Padły, nie kwitną. Wszystko odwrotnie. Więc ja to mówię do Pana Boga. Powiedz mi, jak to opanować. Wydaję polecenie, podlejcie kwiaty. Nie podleją. Mówią, że pójdą podlać. Ja się tu publicznie pytam Pana Boga. Powiedz, jak działać w sytuacji, kiedy większość ludzi ma w 4 literach całe działanie. Nie myśli nic. To jest tylko moje pytanie do Pana Boga, nie? Bo Pan Bóg tu nadmienił. Daje mi odpowiedź. Wierni niech mi oddadzą tę słabość. Jak nie zapomnę, to wymyślę kiedyś to nabożeństwo, nie? Przyjdziemy z tą słabością naszą i powiemy, Panie Boże, choćby my się skichali, nie usuniemy tego. A Ty powiedziałeś tak. Niech wierni oddadzą mi słabość natury, którą najczęściej wymieniają w swoich spowiedziach. Z moją pomocą nawrócicie się każdego dnia, z każdego grzechu. Dzieci, mam nabożeństwo. Nie wiem jeszcze kiedy, ale mam. To sobie opisuję i będę błagał Pana Boga. Powiedziałeś, że pomożesz. To pomóc. Nabożeństwo oddania swej słabości. Napiszę dwa serca.
A wierni niech oddadzą mi tę słabość natury, którą najczęściej wymieniają w swoich spowiedziach. Z moją pomocą nawróci się z każdego grzechu. Chcę, abyście byli święci i wolni jako moje dzieci. Błogosławię Cię. Będę Ci błogosławił, żądając świętego życia. Czyli, moi drodzy, po nacisku na pokutę idzie teraz żądanie Boga od nas świętego życia. Moje serce przywiązałem do Ciebie i pozostanie Ci wierne. Wczoraj mi ktoś powiedział, księże, ta droga, którą ksiądz proponujesz, to wziąć to wszystko i trzeba uciec gdzieś do groty. No bo mamy w domu dzieci, łe, mamy chłopa, buczy. Mamy babę, jak jesteś, buczy. Bo rozumiecie, Pan Bóg zażądał czegoś niemożliwego i mało ktoś z nas ma spokojną rzeczywistość. Jak już dzieci odchował, wnuki moje starsze, to zaś przychodzą choroby i od rana do wieczora cię boli. Ale jakoś to Pan Bóg chce połączyć. Bo mówię w tej chwili, Bóg chce budować świętość w nas, żądając na świętości, no ale w żadnym zakonie, jaki jest w Kościele katolickim, nikt nie ma takiej drogi i nie ma takiego prowadzenia, kapujecie? Bóg powiedział, pomoże, to jemu dziś zadaje te dzieci pytania. Jak pomoże, to mi przyśle robotnika, to on bramę zabezpieczy, kapujecie? Kwiatek ściągnie, położy na swoim miejscu. Weźmie narzędzie, zaniesie na swoje miejsce. Ale tego nikt nie robi. Czy wy to rozumiecie? Weźmie gwoździe z młotkami na stanowisko. Woda zaleje. Dzieci, to nie idzie opisać. Rozumiecie? To nie idzie opisać, co się dzieje.
Z moją pomocą nawrócicie się z każdego grzechu. Chcę, abyście byli święci i wolni jako moje dzieci. Będę Cię błogosławił, żądając świętego życia. Moje serce przywiązałem do Ciebie i pozostanie Ci wierne. No dzieci, jeśli jest takie zjawisko, że do mnie przywiązał Bóg swoje serce, czyli następuje zjednoczenie, kapujecie? To ja nie mogę być inny, skoro tu na mnie jest serce Boga, czyli Jego przestrzeń, to to mnie pochłania. Przecież, Panie Boże, myśmy powinni być cyzyl przy takiej opcji Twojej. Myśmy nie powinni mieć żadnych niepokojów, iść do przodu, nie upadać. Bo dzieci, chcenie i pragnienie was jest ogromne. Ale mamy jeszcze co? Tą przekichaną naturę, którą my dostali i o której my się nie prosili. No i dziś trzeba to wszystko zaakceptować i z tym ciężarem swojej osobowości, natury, słabości, przyzwyczajeń iść za Panem Bogiem i On mówi, że pomoże, ale mówi, że tej natury nie usunie twojej, żeby ci pasowało we wszystkim. Panie Boże, my są, skoroś Ty się przywiązał do nas, no to również przywiąż i nas do Ciebie. Bo dobrze wiesz, jak nie ma otwarcia woli z człowieka, to nie nastąpi nawrócenie, choćbyś się jak wiązał wokół nas sobą. Dlatego Pan Bóg mówi tak. Sprawię również, że Twoje serce mnie nie opuści. Umiłowałem Cię, skoro okazujesz mi wierność. Bo dzieci, na płaszczyźnie pokuty, co jest realizowane? Twoja wierność wobec Boga. Bóg te pokuty przyjął, ma te 2000 ludzi cylniętych, a teraz chce czego? Powiedzcie mi? Miłości. Kochania Go swoim życiem. Jak chce miłości, to chce po prostu świętości. Sprawię również, że twoje serce mnie nie opuści.
Umiłowałem Cię. Skoro okazujesz mi wierność, skoro słuchasz mojego głosu i wypełniasz moje przykazania, ja wysłucham Twojej modlitwy. Skoro słuchasz, czyli to już trwa w naszym życiu, skoro okazujesz wierność, bo patrzymy na czas, jaki Bóg użył, jeśli to już jest, mamy już 2 punkty plus, i wypełniasz, skoro wypełniasz moje przykazania, czyli przynajmniej próbujemy to robić, to w jakimś procencie już spełniamy te Boże wymogi. Dlatego Bóg mówi, ja wysłucham Twojej modlitwy. Proście, a ja za każdą waszą modlitwą stoję. Powołujcie się na mnie, że ksiądz Piotr mnie popiera. Pokazał mi to światło, że okazuję Tobie wierność, słucham Twojego głosu i wypełniam Twoje przykazania. Witam Was, święci, na drodze uświęcającej nas ku wieczności. Amen. Nie skończyłem. Jeszcze będą przynajmniej ze trzy kazania, żebyście zrozumieli, po co było nabożeństwo niedzielne. Idę na tamtą stronę, bo tam mam listę.